W tej części poradnika pokażę podstawy pracy z Photoshopem pod kątem zaznaczania obszarów dla tworzenia tych zdjęć referencyjnych dla algorytmów w histopatologii. Tak, na początku otworzę jakieś przykładowe zdjęcie. I teraz tak, tutaj mamy oczywiście obszar nasz roboczy. Z istotnych rzeczy po prawej stronie mamy tutaj okno podglądu całego zdjęcia. Poniżej mamy listę warstw aktualnie widocznych w naszym pliku. No i panel z historią. Te cztery elementy będą nam przydatne podczas pracy. I tak na początku, zawsze na początku pracy warto utworzyć nową warstwę. Na przykład w tym celu można kliknąć tutaj na tą ikonę. I tutaj widać teraz mamy dwie warstwy. Warstwa, na której aktualnie pracujemy, jest podświetlona na niebiesko. I zawsze się upewniamy, że przed przystąpieniem do rysowania, tutaj zaznaczania na przykład melaniny, w tym przypadku na zdjęciu, to żeby ta warstwa była podświetlona na niebiesko. No to właśnie, powiedzmy, że będę chciał zaznaczyć ten obszar z melaniną. W tym celu tutaj mogę skorzystać z tego przycisku w nawigatorze do zmiany powiększenia. No i potem tutaj przeciągnąć tą ramkę, tak żeby no, mieć nasz obszar centralnie. I teraz pokażę, jak to można zaznaczać na początku piksel po pikselu z użyciem narzędzia zwanego ołówkiem. W tym to jest sposób mało wydajny przy większych obszarach, no ale pokażę ogólną zasadę działania. Więc żeby przełączyć się na narzędzie ołówek, tutaj klikam na tą ikonę, w tym przypadku akurat to jest teraz pędzel, przytrzymuję lewy przycisk myszy, no i zmieniam na narzędzie ołówek. Potem upewniam się, że tutaj klikając na tą strzałeczkę, że rozmiar tego ołówka to jest jeden piksel, czyli że w danym momencie klikając zaznaczam pojedynczy piksel oraz że twardość ołówka wynosi 100%, czyli dzięki temu mam pewność, że krawędzie są zawsze ostre.
No, także skoro to już mam zaznaczone, mogę kliknąć ponownie tą strzałeczkę, żeby zwinąć tamto menu. No i przystępuję do zaznaczenia. Może zamiast białego koloru użyję na przykład koloru czerwonego. Będzie on trochę taki bardziej kontrastowy. Czyli kliknąłem tutaj na ten biały kolor, ten kwadrat na wierzchu, to nam pokazuje kolor, którym rysujemy. Natomiast w tym przypadku czarny jest jakby kolor tła, czyli na przykład kolor, którym będziemy mazać potencjalnie. No, natomiast właśnie my chcemy kolor pierwszoplanowy, czerwony, mam czerwony. No i teraz jak zaznaczam te piksele, mogę na przykład kliknąć lewym przyciskiem, przytrzymując lewy przycisk, suwać myszą, no i wtedy od razu zaznaczam ciąg pikseli, prawda? No i mogę się w ten sposób pobawić. Powiedzmy, ja teraz jakoś nawet nie staram za bardzo, żeby zwracać taką baczną uwagę, czy zaznaczam faktycznie tylko i wyłącznie melaninę, czy gdzieś tam jeszcze jakiś przypadkiem trochę hematoksyliny. No. Powiedzmy, że taki jest nasz obszar, który uznaliśmy za zawierający melaninę. Powiedzmy po chwili, że zorientowaliśmy się, coś pomyliliśmy. Chyba nie do końca jesteśmy pewni naszego zaznaczenia. Możemy tutaj, klikając na to oko koło warstwy, ukryć ją na moment. Czyli powiedzmy, że mnie się na przykład nie podoba ten piksel no, tutaj w piksele, w tym otoczeniu. Mogę z powrotem sprawić, że warstwa jest widoczna. Zmienić teraz narzędzie na gumkę. No akurat podobnie rozmiar ustawić tutaj, jaki chcemy. Upewnić się, że twardość jest na 100%. Czyli powiedzmy, że ja właśnie też chcę jeden piksel wymazać w danym momencie. No i dajmy na to wymażę tych kilka pikseli. No i kiedy już mam takie zaznaczenie, no warto zapisać efekty swojej pracy i tak samo zapisywać regularnie. No i tutaj w tym celu wybieramy format pliku, no ten domyślny, Photoshop PSD. Nie trzeba nic tutaj zmieniać w nazwie. Nawet dobrze, żeby ona została taka, jak była. Dzięki temu łatwo jest się zorientować, do którego pliku należy dana maska. Także po prostu klikamy zapisz. No a ja akurat poprzednio już ten plik utworzyłem, no więc po prostu nadpiszę ten plik. No i tak wyglądają podstawy pracy. Natomiast w kolejnej części tego poradnika pokażę, w jaki sposób można efektywniej zaznaczać piksele, grupy pikseli, po to, żeby znacząco przyspieszyć pracę.